Nowenna do świętego Józefa w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dzień siódmy. Wiernie ufający Bogu. W życiu świętego Józefa widzimy jego wielką wiarę i zaufanie Panu Bogu, z jakim przejęciem i posłuszeństwem realizuje on wolę Bożą. Pan Bóg rozwiał Jego wątpliwości, wynagradzając Jego wiarę wówczas, gdy przyjmuje Maryję do swego domu, posłusznie ratuje dziecię Jezus w ucieczce do Egiptu, z poddaniem się Woli Bożej wraca do Nazaretu, z bólem serca szuka Jezusa zaginionego podczas pielgrzymki do Jerozolimy, w duchu wiary, zaufania, posłuszeństwa i pobożności realizuje wyznaczone mu przez Boga powołanie. Ufa w tych zdarzeniach, iż wszystko to, co się dzieje, jest przez dobrego Boga zlecone mu do spełnienia. Prośmy świętego Józefa. By nas nauczył wierności w pobożnym zaufaniu Bogu. Niech wspiera tych, którzy nie mają ufności, względnie zatracili ją w trudach życia. Święty Józefie, wzorze i patronie nasz, Stałeś się dla nas szczególnym przykładem w zgadzaniu się we wszystkim, w codziennym naszym życiu z wolą Bożą, którą wszędzie mamy dostrzegać. Przebywałeś najbliżej Jezusa i Maryi w swej szarej codzienności. Kierowałeś się zawsze wolą Bożą przy podejmowaniu decyzji. Ufając bezgranicznie głosowi usłyszanemu w głębi serca: Naucz nas wsłuchiwania się w głos opatrzności, przez który Bóg rządzi naszym życiem i naszymi krokami w doczesności, a nakierowuje ku życiu wiecznemu. Amen. Pytania do świętego Józefa: eleison, Chryste, Chryste, eleison, eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty stróżu dziewicy, Módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy Obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo najświętszej rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, Módl się za nami, Józefie najmężniejszy, módl się za nami, Józefie najposłuszniejszy, módl się za nami, Józefie najwierniejszy, módl się za nami, Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami, Miłośniku ubóstwa, módl się za nami, Wzorze pracujących, Módl się za nami, ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami, opiekunie dziewic, módl się za nami, podporo rodzin, módl się za nami, pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami, nadziejo chorych, módl się za nami, patronie umierających, módl się za nami. Po strachu duchów piekielnych módl się za nami. Opiekunie kościoła świętego módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Zmiłuj się nad nami, ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna spraw, abyśmy oddając mu na ziemi cześć jako opiekunowi zasłużyli na jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię twoje. Przyjdź królestwo twoje. Bądź wola twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Józefie, wiernie ufający Bogu, módl się za nami. Modlitwa papieża Jana Pawła II do Świętego Józefa. Święty Józefie, najczystszy Troskliwy obrońco Chrystusa i opiekunie dziewic, czuwaj nad dziećmi i młodzieżą, aby czystym i wolnym sercem szła za głosem powołania. Wzorze pracujących, spraw, by wszelka praca spełniana była rzetelnie i w warunkach godnych człowieka pociecho nieszczęśliwych, nadziejo chorych, wskaż cierpiącym ogromną wartość zbawczą ich ofiary. Patronie umierających, naucz sztuki umierania dla siebie na co dzień, aby zawsze być gotowym na radosny powrót do domu Ojca po strachu duchów ciemności, oddal grozę wojny, zła i nienawiści. Patronie Kościoła Świętego, Tobie oddaję cały Kościół. Amen. Święty Józefie, Wspomożycielu we wszystkich potrzebach, i pocieszycielu smutnych, cierpiących, pokrzywdzonych i upokorzonych, przyjmij łaskawie te nowenne modlitw, które przez twe przemożne wstawiennictwo ośmieliłem się kierować do samego Boga w niebie. Opiekunie mój, wysłuchaj moje wołanie i przedstaw moje prośby Chrystusowi, Bóg wyznaczył ci na ziemi rolę opiekuna swego syna. Masz więc wielką możliwość łatwego dostępu do jego serca jako mego Zbawiciela. Przez wszystkie dobra, którymi zostałeś wyróżniony, proszę cię z pokorą: miej wzgląd na mnie słabego i wyjednaj mi tę łaskę. By Bóg w swym miłosierdziu raczył mnie wysłuchać w sprawach, z jakimi się do Niego przez twe pośrednictwo z ufnością udaje, jeżeli spełnienie ich nie stanie mi na przeszkodzie w osiągnięciu zbawienia. Niech me wołanie poparte Twoim pośrednictwem dojdzie do Boga. Ja natomiast, słaby człowiek, wysłuchany w moich potrzebach, uczynię wszystko, by swym życiem dziękować za to Bogu i Tobie, mój święty patronie i opiekunie. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.